Hej wam wszystkim, z tej strony Atin, witam was bardzo serdecznie w Let's Play The Sims 3, 4 pory roku, part pierwszy. I to jeszcze nie jest nagrywane przeze mnie, ponieważ to jest... I to też może mieć słabszą jakość, ponieważ to jest nagranie z live'a The Sims 4, z live'a od EA o The Sims 4 pory roku. Język mi się plącze i ja to na razie tylko będę komentował, a już 15 listopada, dobrze mówię? Sprawdzę sobie miesiąc. Tak, dokładnie 15 listopada już będzie polska premiera The Sims 4 pory roku i wtedy ją kupię to i wtedy będę nagrywał sam. A na razie tylko komentuję, ale myślę, że to też wam się spodoba. No to tu standardowa rodzinka, tu chyba nowa fryzura jest, no nie? Tam po prawej. I łysa głowa, to też chyba nowa fryzura, bo wcześniej była taka łysa, ale troszkę włosów. No, to tak wygląda. O, jeszcze widzimy płaszcze ten pogodowy, <laughs> płaszcze pogodowe, płaszcze na deszcz, tam był. No i tu taka mgła, widać, doszła. Bardzo ciekawe. Coś bardzo ciekawego. To jest nagranie z live streama, dlatego to może być rozmazane, aczkolwiek myślę, że jakość HD, którą umieszczę, może to podreperuje, chociaż to nie będzie jakieś tam super mega, bo wiadomo, livestream nie słynie z dobrej jakości i to nie moja wina, prawda? Także inne moje filmy są w HD, a ten niestety nie z moich powodów, ponieważ to jest nagranie z live'a i tylko tyle wam mogę zapewnić na dzisiaj, ponieważ premiery jeszcze nie było i to jest właściwie demo. To jest demo. Co on go tam wysyła? Jak widać, wersja też angielska, ponieważ, no mówię, polskiej premiery nie było, nie było też w innych krajach premiery. To jest po prostu nagranie z live'a, ale już nie będę pitu pitu o takich głupotkach. O, widzicie, Simowie wychodzą z parasolami, kiedy pada deszcz. Coś bardzo ciekawego. A jak dziwnie biegają z tym parasolem, no. No jak to wygląda? Nie, to mi się nie podoba. To mi się nie podoba takie coś. W ogóle mi się to nie podoba. W ogóle mi się to nie podoba. A tam coś leżało? Szmaragd? Bodajże jakiś kamyczek. Wspaniały. Dobrze, tu jak widzicie są ten festiwal pór roku jest właśnie w parku w Sunset Valley. Tam widzę całuśną budkę. Ta całuśna budka. Tak wspaniała. Coś, co oni postawią? Co oni chcą tu postawić? Co to jest symulator czego? Samolotu? WTF. Zaraz to przetestują ludki, którzy grają. I ja przy okazji to zobaczę, o co w tym chodzi. Po raz pierwszy oglądam ten materiał. Dobra, i co ona tam zrobi? Co ona z tym zrobi? O coś tu patrzy. Co to? Uuu, co to jest? To jest chyba ten. Wow. Czy to nie jest przypadkiem stacja pogodowa?
Wydaje mi się, że to stacja pogodowa. Coś takiego było też w The Sims 2, tylko to wyglądało tak inaczej. To była chyba taka miska z wodą i jakieś tam połączenia takie prądaśne. Tak to wyglądało chyba. Tam w ogóle nie wiem, gdzie ona chce iść. Tam chce iść, wspaniale. Ktoś mi mówił, że w tym było mało tłumaczenia chyba kiedyś tam, ale jak ja mam tłumaczyć, jak to ja dopiero pierwszy raz oglądam materiał i ja to komentuję tylko. Chcę zupełnie rolę komentatora i ja nie mam jak tłumaczyć w każdym bądź razie. I w dodatku to nie jest nagrywane przeze mnie, tylko komentowane. Ale dobra, miałem już o tym nie pitolić, więc nie pitolę. No i zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli z drugim odcinkiem, na drugi odcinek, żebyście zdążyli i go obejrzeli, bo drugi odcinek będzie już good normalnie. I także zapraszam was do Let's Playa z Nie z tego świata, jeżeli jesteście po raz pierwszy. To takowy także powstał. <clears throat> Myślę, że Nie z tego świata nadal jest na topie. Mimo tego, że najnowszym dodatkiem niedługo nie będzie. O co to? Ona może obsługiwać w całośnej budce? Tak? O. Rozumiem. Co? O, nie mogą przejść. <laughs> Zablokowała jej. O cóż. Trudno. Widać... No właśnie, wkurza to. Mam nadzieję, że jak czwórki już wyjdą, a czwórki mają wyjść za jakiś rok, to oni to zlikwidują to z tymi simami, że tak wiecie, łup dup obok siebie, nie mogą przejść i w ogóle. Chyba nawet w The Sims 2 to było lepiej zorganizowane niż w trójkach. W trójkach naprawdę to wkurza. Ale z racji tego, że mamy otwarty świat w trójeczkach, to nie ma czego zarzucać. Tam co jest? A, to chyba, że walną i kto mocniej walnie, to wyżej mu to podjedzie. Wydaje mi się, że tak to działa. W każdym razie zobaczmy. Wow, wow, wow. Zaczęło mi mocno ten wiatrak w laptopie pierdzieć. <laughs> Mam nadzieję, że go ogarnę. No co ty tak pierdzisz, Jezu? Dobra, odłączę go na razie. Na moment. W sumie nie jest teraz potrzebny. Nic nie gram, więc spoko. Cóż to było? Jakieś takie boom bęc szubudubu. Rozumiem. Jeszcze te migające serduszka naprawdę wspaniale. Chociaż powiedz mi, to jest wiosna teraz, tak? Rozumiem, że to jest wiosna. A, tam już on, o tam po prawej, patrzcie, ach, przejechał. A tam po prawej był koleś, który rzucał poręczami. Widzieliście? Pewnie. Pewnie tak. Były fajne te róże, no nie? Że tak postawili. A to w ogóle się automatycznie stawia, czy to trzeba zorganizować? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to mi będzie tak troszeczkę jak z konceptami. A właśnie, fajnie było, gdyby na te festiwale można było zapraszać ludzi z Simportu. Wspaniałe by to było wtedy. No po prostu wspaniałe.
O, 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 skorzystamy sobie z stołecznej budki. Cmok, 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 cmok. No, no. Tak. No, no, no. Wspaniale. Normalnie miota nimi jak szatan. <laughs> Super. Pyjo, pyjo. Okej. Co teraz? Tam sam wkłady jakieś bookmastery są, nie? Pewnie. O właśnie, to jest zarzucanie poręczami, jak widzicie. Takie to tam troszeczkę... Aha, sorry, tylko to są podkowy. Właśnie zauważyłem, to jest rzucanie podkowami. Też coś fajnego. Podoba mi się pomysł. Nie jest zły w gruncie rzeczy. A tam co jest do tańczenia? Podłoga? Tam po prawej spójrzcie, takie białe. Wydaje mi się, że tak. A to co? Jakiś młody członek rodziny, młody człowiek, co on ma zamiar zrobić? On ma zamiar gdzieś pobiec. O, widzę też tor wrotkarski, jak wspaniale. Od razu się tak kojarzy z The Sims 2. Co ona robi z tym drzewem? Ona coś tam podłożyła. Oby nie jakąś bombę. Achtung! <laughs> Nie, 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 nie bawimy się w ten sposób. Tak, to bardzo nieładnie. A nie, czyż ona nie szuka wielkanocnych jajek? Wydaje mi się, że tak. Te wielkanocne jajka to też jest taka nowość, w sensie, że można je w wiosnę szukać, bo to w wiosnę jest właśnie Wielkanoc. To o ile w Polsce się nie obchodzi tego zwyczaju, że się szuka jaj wielkanocnych, tylko robi się te pisanki i się zanosi je do kościoła, to za granicą, właśnie w USA, nie wiem jak w Wielkiej Brytanii, chociaż nie, w Wielkiej Brytanii chyba też, zbiera się jajka do koszyczka, na dworze są zakopane w ziemi i tam są, to są chyba jaja z prezentami, czy tam jaja takie z cukierkami w środku. Coś w tym stylu. Ale generalnie to jest fajne. I chyba też prezenty. Nie wiem, nie znam się zbytnio na kulturze zagranicznych państw. Mam nadzieję, że to sobie nadrobię. Troszeczkę. Ta gra też mnie troszeczkę poduczy. Może. Może zdoła. Nie, ja czasami The Sims ma jakąś tam rolę w edukacji. Ja się czytać nauczyłem dzięki The Sims. Bardzo wdzięczny serii jestem. A on co? Gdzie on idzie? O, tu idzie. O, tu są budki z przekąskami. Jak fajnie. Widzę fryteczki i ten... Jakieś... Nie, zobaczymy co zamówi. Nie mój sim. Nie mój sim. O. Futsy, futsy, futsy. Którego futsa wybierzesz, mój drogi? Którego? A, żadnego. A, wybrał coś, dobra. Co to jest? Kiełbaska? Kiełbaska. A nie, ciasto, matko boska, gdzie ja mam oczy? Gdzie ja mam oczy? Ciasto cytrynowe. Czy tam limonkowe? Takie zielone to pewnie limonkowe, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. No mam nadzieję, że smakuje. Się bardzo cieszę.
Się bardzo cieszę, że ma co jeść. O, a tu jakieś potańcuchy są, nie? Rum, rom, po, po, pom, rom, po, po, pom, rom, po, po, pom. Tu właśnie ten, wiosenne tańce. Dwa barańce. U, jakie ten. Kocie ruchy, nie? Jo. Tam nie wiem, co to są tam. W ogóle tu są jakieś domy nowe nastawiane. Nie wiem, po co oni tu zmieniali, ingerowali w otoczenie. Ale fajnie, fajnie. Tamta stacja meteorologiczna. Wspaniale. I cóż on tam zrobi? No, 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 rusz się. To jest w ogóle tamten. Czemu? No dajcie na niego ten. Pokażcie na niego, a nie pokazujecie ich, jak tańczą. No kurczę, no. Jezus Maria. Ej, niby tacy profesjonaliści od EA, ale tej kamery jakoś nie potrafią obsłużyć. A, bo nie chcą promień może pokazać. No to tak, promień jest wspaniały. O matko boska. A cóż to? O, tak się rozkłada. Spoko. Co teraz się stanie? O, wiedziałem, wiedziałem, że zacznie padać śnieg. Jej, jakie fajne. Jak się sypie. Ej no. Spoko, spoko. Fajne. O, coraz coś, coraz bardziej śnieżyca. Wow. Zwiewa do domu. Kurde. Jo. A nie, to jest ten... A, to jest klub lodowy. To jest ten klub lodowy, co dochodzi. O właśnie, już spadł śnieg, patrzcie, już zaśnieżony jest. Weźcie no, pokażcie ten dwór, a nie klub lodowy pokazujecie. Klub lodowy w każdym bądź razie jest w wersji tej premium. Znaczy się limitowanej. Ja chyba nie będę miał, <laughs> wiecie co? Ja chyba nie będę miał, bo nie wiem, czy mi starczy kasy, bo mam jeszcze inne wydatki w tym miesiącu. Jak mi starczy kasy, to może kupię tą limitowaną. Bo ostatnio kupiłem limitowaną nie z tego świata i się nie opłacało, bo ja myślałem, że dostanę Ace of Spades. Tfu. No ten Plants grę, a to były koszulki tylko, więc się nie opłacało. A dopłaciłem 20 zł. Ale co, cześć. Cześć, cześć, mam nadzieję, że się